Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Xperia Play 10 minut z i w wyniku ankiety zwyciężyła gra Sheep Dog and Wolf, a dokładną ankietę widzicie teraz na ekranie. Tak więc w kolejnym odcinku zobaczymy Resident Evil 3 Nemesis, a za 2 tygodnie zobaczymy Lara Croft Guardians of Light. Tak więc bez przedłużania rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, pozwoliłem sobie w tym odcinku na pominięcie tutorialu, ponieważ trwa on trochę czasu i trzeba się na tym telefonie przyłożyć, żeby go dobrze wykonać. Tak więc pomyślałem, że nie będę tutaj zabierać czasu i od razu rozpoczniemy sobie pierwszą, można powiedzieć, cudzysłów, misję. Powiem Wam, co w tym tygodniu się pojawi, a pojawi się trochę rzeczy, znaczy no nie takie trochę, no 3 rzeczy, czyli unboxing Xperia i gameplay. Jednak nie pojawi się to gameplay, nie będzie to gameplay z Misterix, to nie będzie Misterix, a coś również związanego z GTA, tak więc wyczekujcie. I pytacie o tego Misterixa. Słuchajcie, ja tylko mogę odpalać starsze gry na obecnej karcie. W tygodniu pewnie już będę miał nową, tak więc zacznę nagrywać. I tyle. Na razie zadowolcie się tym, co jest na kanale, unboxingami, tym podobnymi rzeczami. Okej, gra nam się ładuje. A co zobaczycie w tygodniu? Słuchajcie, jeszcze dzisiaj pewnie to nagram, o ile mi się uda. Jeżeli nie, no to się po prostu to nie pojawi w tym tygodniu, przykro mi bardzo. Ale zobaczymy. Jest jeszcze, słuchajcie, trochę czasu. Tak więc jakby coś, wyczekujcie. Ok, i teraz dajmy sobie ładowanie. Tutaj mój starszy save, a to jest ten nowy z pominięciem tutoriala. Ok, i rozpoczynamy. Słuchajcie, ta gra posiada specyficzną muzyczkę w całej grze. Chyba to jest w całej grze, po której od razu można ją poznać. Dokładnie to jest ta muzyczka. Ok, słuchajcie, tak więc jesteśmy już po tutorialu. Zostało nam 16 owieczek do zebrania. Tak więc rozpoczniemy pierwszą misję, taką większą. Poziom pierwszy. Rozpoczynamy.
Ok, to jest plan, co musimy zrobić. Tam, gdzie mamy napis goal, musimy przenieść owieczkę. I ogólnie tutaj musimy trochę pokombinować. Dobra, w takim razie rozpoczynamy. Oj, nie pomyliły mi się klawisze. Okej, grę myślę, że kojarzycie. No i mam taką nadzieję. Okej, mam tutaj paczuszkę, w której znajduje się dynamit, który oczywiście nam się przyda do wypieprzenia w powietrze tych kamieni. Tak więc już bierzemy to sobie ten dynamit, upuszczamy, no i czekamy na wynik. Kamieni już nie ma, tak więc pierwszy cel. No naprawdę! Rozpoczynamy jeszcze raz. Teraz muszę dobrze wycelować. Ok, tutaj. Ok, tutaj mamy Porky'ego.
Hi, I'm a farmer Porky. I hear you're trying to steal Sham's flock. Good luck. I grow all kinds of vegetables, and I know Sam's sheep well. For instance, I know you can lead a sheep if you show it some lettuce. If you do this, you won't have to carry them. Come back with your sheep, and I'll show you how to use leafy vegetables.
Ok, tak więc musimy zdobyć warzywo. Boże, musimy zdobyć owcę i tutaj ją przyprowadzić. Tutaj w prawym górnym rogu, jak widzicie, mamy psa pasterskiego. Natomiast my musimy się dostać na drugą stronę. Mam nadzieję, że nam się to uda. Aha. Dobra. Jak tu się, słuchajcie, przedostać? Ogólnie gdzie ja mam iść? Nie bardzo wiem. Kurde, ten ziomek dalej mnie goni. Myślę, że powinienem iść tutaj i po prostu podwędzić mu tą owcę. Ale jakim sposobem? Okej, chyba już wiem.
Zakradniemy się do niego tutaj i zabierzemy mu tą owcę. Tak, żeby nas oczywiście nie zauważył. Ok, jesteśmy już na zielonym, więc nic nam się nie stanie. Fajnie, chyba w 10 minut nawet się wyrobię z tą misją. Jest i nasza owieczka.
You managed to take this sheep from a farm.
I mamy też naszą sałatę.
Well done. And now, I'll show you how to use the lettuce intelligently. It's the Sam sheep. All you have to do is leave some next to its sheep. It'll go toward it all on its own to eat it. But be careful not to place your lettuce too far away, or it won't be able to see it. To know whether you're close enough before putting the lettuce down, it's to check whether this icon is displayed. You can also place bits of lettuce all
Ok, dobra, wiadomo, o co chodzi. Zbieramy teraz tą sałatę, ponieważ będzie nam potrzebna do przeprowadzenia owcy w dane miejsce. Ok, i teraz tak. Zabieramy ją ze sobą. Fajnie, że ta sałata odrasta w razie gdyby nam się nie powiodło. Ale dobra. Owce kładziemy na razie tutaj. Zabieramy sałatę naszą i rozmieszczamy tutaj na całej długości mostu. Tak, aby nasza owieczka tutaj podeszła. Ok, teraz zabieramy owcę i do naszego punktu ją upuszczamy. Jak widzicie, właśnie wykonałem misję w tej grze. Wow, i to się nawet wyrobiłem. Czyżby odcinek trwał 10 minut? Zobaczymy. Jeżeli szybko mi się uda jeszcze zapisać i się pożegnać, to pewnie tak.
Okej, czyli tylko 15 owieczek dzieli nas od wygrania w tej grze. Do przejścia całej gry. Okej, teraz oczywiście możemy sobie zapisać. Mam na razie autosave'a. I tak, słuchajcie. Tutaj Daffy niech coś tylko powie.
Victory!
Okej, słuchajcie, tak więc dzięki za obejrzenie tego materiału z gry Sheep Dog 'n' Wolf. Za tydzień zapraszam na kolejną część Resident Evil, a mianowicie Resident Evil 3 Nemesis. Za 2 tygodnie Lara Croft, w tym tygodniu Xperia, być może gameplay oraz unboxing i to wszystko. No i się oczywiście nie wyrobiłem w 10. Dobra, dzięki i do zobaczenia, do następnego, cześć.